Dzień dobry, witajcie widzowie na dzisiejszym relaksie z Ewronem. Dzisiaj rozpoczniemy od... I widzisz, ale dlatego mówię, nie jestem...
<laughs> Snacks.
<laughs> Ja nie jestem znak.
Hej, siema, posłuchajcie.
Ja nie jestem znak. Nexe cię obraża? Nexe, ty szmato! No! Ty śmieciu! A jest tak, że Momo mnie usłyszy?
No słyszę cię chyba, bo szczekam.
Au, au, au! O, patrz, jest ta!
Kręcą.
A ten...
O!
W ogóle wczoraj był mega interaktywny stream, bo Diables był w sklepie i na Discordzie mieliśmy kola, no nie? Z kamerką. I on położył telefon, żeby zapłacić i ja zaczynam drzeć mordę. Proszę pana, pana za ladą! Szczęśliwego nowego roku! I tylko słyszę tam takiego dziadka. Dzięki, dzięki, nawzajem. Jest, dobra, mam. Jest okej, jest okej. Jest genialnie. Aaaa!
Wylej wodę po prostu.
Wylej wodę! Mogłem wylać, ale no mogłem wylać pod siebie. Jezus Maria, akurat dziura tam była. Czemu te światy tak nie współpracują ze mną? Randomowe dziury w świecie! Chodź tutaj trochę bliżej portaliku.
Wszystko okej?
Jasne, rozmawiam z mobem. Dobra, schodzę od razu na dół. Tylko może nie tak! Czemu nie miałem... Czemu ja robię takie głupie błędy? Ale to jest wszystko nauka. Rzucam pod siebie. Fuck it.
Ale że sobie poszłam, to od razu zaczęło ci dobrze iść, i jakiś taki nether nawet hook.
No to wypadł stąd! Jeszcze koniec rana nie ma!
Mogłaś netherem skracać.
<laughs> Mogłem netherem skracać. Chłop ci powie, że jak ja ledwo zabijam łóżkami smoka, ja zrobię triangulację tego, ile potrzebuję w netherze przebić kratek, żeby nie wylądować na kordach minus 14 tysięcy. Mogłem. No mogłem. Te kurde John Wick! Przestań pocisków unikać.
O, już ją zgubiłem, nie wiem, gdzie poleciała.
Znajdź wioskę, robię portal wodą i lawą. I nara. Widzieliście to? Dobrze, że mam wallhacka. Mam lusterko w ogóle czat przy monitorze i widzę plecy swoje. Czajcie?
Ta?
Ta. Stary, puść. Ten, jak to się nazywa?
Jezus Maria, byście mogli stolić już, Boże!
Refren.
Źle się pomyliłem.
Ale patrz, to jest ciekawe.
To jest ciekawe.
Czy nie mogę przełączyć na ten, bo to w programie nie daje mi możliwości, wiesz, takiej obsługi, że mógł sobie przeskoczyć to akurat, bo to jest taki prosty program.
Puść.
Zaraz, ale teraz ten refren.
Dobra, spróbuję się skupić, mimo że pieprzą.
Normalnie 18.
A few moments later.
Jak to, jak?
Co?
Jezus, dobra, miutuję się, no co za, nie wiem, wy jakieś ruskie disco se tu robicie? Byście pomogli z portalem raz w życiu, normalnie powiedzieli, że coś źle robię, ale pulselce ci jest, słyszałeś co jeszcze? Fajna muza, nie? A...
Ale że...
No.
6.
Mój Boże! Pokczap! Seks, seks, seks,
Jep! Bazę by wypadało...
Ja pierdzielę. No czekajcie!
Będziemy mieli podobny. Gruby!
Kurde, no nie mogę tak szybko biec!
Wagenstein!
No czy wy jesteście normalni? No, no kolego, aż tak? O, jest jak jest.
Wolku! Nie, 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 no Wolku, Wolku, nie rób tego.
No. Nie, nie, nie. Zaczęli wojnę, ja się nie poddam, dopóki nie odzyskam kluczy. Będę prześladował, dopóki nie odzyskam kluczy.
Nie miał klucza nawet.
Oni podnieśli pierwsi. Oni podnieśli pierwsi dłoń.
Czekaj, podniosę go.
Ja nie wziąłem.
Dziękuję.
Przestań być agresywny, Wolku! Chcemy mieć przyjaciół.
Ja pierdzielę! No co? Z łopatą przychodzi, no po prostu czat, nie mogę! Nie mogę z typów.
To kto to jest? Ktoś tu biega.
Kto tu biega?
Halo?
No przecież to jest halo!
Siema.
No.
Za halo to w mordę walo.
Ajaja.
Aja, aja, ajaja, ajaja, o, ajaja, ajaja, o, ajaja, ajaja. Kolego, który powiedział, że zbieram łóżka, których nigdy nie użyję. To wszystko w zależności od tego, czy twoja matka mnie dzisiaj odwiedzi. Wtedy mogę ewentualnie użyć... No ale to wiadomo, trzech naraz będzie trzeba, prawda? No wiadomo dlaczego i wiadomo po co, ale spoko, nie ma problemu, przepraszam, co to powiedziałem.
Jak to kto pytał? No przecież wiadomo, że...
To cały świat pyta, co ty,
No właśnie.
A o jo jest coś napisane?
Verdi, siedzisz w piwnicy? Normiku ty jeden?
Czy o jo coś jest napisane?
Piwniczaku? Dobra, jakim jo?
Jo mama! <laughs>
See?
Możliwe czat, że God Seed, Big Dick Seed, Huge Cock! Ale we don't know.
Hope for the best.
We don't know yet.
Ej, stary, ty musisz kiedyś do mnie do Londynu przyjechać i zacząć streamować tam.
Mhm, nie ma problemu.
Tak jak kiedyś streamowałem Phasmofobię i ziomek potem następnego dnia się zapytał, stary, wszystko okej? Bo zaczął, wiesz, bo tam wszystko po angielsku, tak, are you here?
Mhm.
Give me a sign. O 2:00 w nocy i typek do mnie, wiesz, Brytyjczyk za ściany mówi, stary, wszystko dobrze?
Wszystko jest okej, co?
Tak byś, stary, ty o, nie wiem, o 1:00 w nocy <laughs> zaczął krzyczeć big dick!
Huge cock! Oh my god, what a cock!
I następnego dnia, ej, ziomek, wszystko dobrze, bo gadałeś o wielkich penisach. <laughs> Nie, super wszystko, właśnie super.
Jest okej, nie, właśnie mega dobrze jest, mega dobrze jest.
<laughs> Właśnie huge.
Co za różnica, że emotka POG, przepraszam, POG I ten podbródek jest jakiegoś typa, który coś w internecie napisał. To są usta, to nie jest pogląd polityczny. Zostaw moje usta w 16 na 16 pikseli. Ja pierdzielę, no już po prostu bardziej poprawnie politycznym się nie da być. Dokąd ten świat zmierza, widzowie? Niech tego typa pocisną, niech go zrównają z ziemią, niech go usuną z internetu, ale zostaw jego podbródek mi na tej platformie. No do cholery jasnej. Przecież jak widzę Poga, to nie widzę jego poglądu politycznego, tylko Pog moment na streamie. God damn it. Żelazo! Uuu, pogers. Mogę tym kamiennym żelazo sobie wykopać?
Możesz. Wręcz musisz.
O nie, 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 byczk.
Czemu F5 mi ktoś napisał? Przecież ja nie jestem. Teraz kraftujesz ten?
Jezu, ty takie bejty łapiesz. I gdzie jest ten kamień cały?
<laughs> Bo się nie podsadziłeś.
A, bo się nim podsadziłeś.
Kamilku, spokojnie.
That's the case.
No to zobacz sobie, to zobaczysz, stary, ładny bucik.
Crocs Classic.
No kroksy ci daję, no przestań wpisywać kroksy, no nie mogę, no ty kroksy wpisuję. No nie mogę, no.
Zajebiste są, co ty chcesz? Widzisz te ludziki na tym na przodzie? Czy umiesz thorek jeszcze saka?
Co muszę umieć?
Suck on this balls, bitch!
Dobra, na razie.
Dobra, przepraszam.
Mój Boże.
No to jak ty znasz, to już jest inna sprawa.
Połączyć się z kim?
Nie, nie, nie łącz. Ty po prostu powiedz, że ja bym chciał, ale nie wiem gdzie kupić i oni powiedzą, ty, no to my mamy ten model. I wiesz, ja powiem, zrób F5. I jeżeli tych butów teraz nie ma, jedenastki, to się zesram. Czy ktoś mi zrobił na złość i kupił buty za 4000?
Pierdzielisz!
Co za szomaty! Nie, nie, ja nie wierzę.
Uważaj, Jokes on you.
Nie, nie wierzę. Nie, nie. Wydaje mi się, że ktoś kliknął i jak on nie zapłaci, to
Nie, nie, może se ta, no do koszyka se dodał czy coś.
Dzwoń do tego chłopa, żeby mi przytrzymał chwilę, ja pierdzielę, no nie mogę. No nie, no Jezus Maria, ja nie... Czyli faktycznie pół rozmiaru? To czemu mi tego nie powiedziałeś? Ja już bym kupował normalnie jedenastkę.
No przecież nie kupowałbyś na live'ie.
Nie?
Tak. A tak?
<laughs> Tak? No nie wiem. Stringi to ty masz na dupie. <laughs> No. <laughs> Seks. Ewron, robię ci mamusię na śpiocha właśnie. No właśnie, Hames, przyznałeś się, że masz takiego małego penisa, że ruchając ją, ona się nawet nie budzi. Nice. You played yourself.
Damn!
420, panie widzowie! Napisałbym, siema Blowek. Słuchaj, nie gadaliśmy 4 lata, ale ja mam turbo ważną <laughs> sprawę do prezydenta. Nie pytaj, po prostu przekaż to dalej, dobrze? To musi przejść dalej, ten list. Dobra, chcecie czat zobaczyć Dreama? Proszę. <laughs> Chciałem zrobić sobie 3 i przedłużyć. No. Ewron, co sądzisz o mamusi Diablesika? Wiesz co, niestety nigdy nie miałem przyjemności jej poznać, ale wydaje mi się, że jest wspaniałą kobietą. Darzyłbym ją szacunkiem. Gdzie ja byłem w ogóle? Nic mi nie zrobiliście, widzowie. Wiecie, kto mi coś zrobił? Ta kurewska gra mi to zrobiła. Jezus Maria, czy ja mogę normalny seed dostać raz w życiu z tym netherem? Ja pierdzielę, normalnie zesram się zaraz normalnie gównem.
Wrócił Pepo Wish.
Boże święty, ta pieprzona gra. Daj mi po prostu fortecę, daj mi bastion, to może coś zrobię. Może będę miał okazję zagrać w grę, a nie latać po jakimś gównie zamkniętym, złamszonym, ale faktycznie nie ma bazaltowy, pogers! Mam tunele 1 na 1 jak w jakiejś windzie pieprzonej. Jezus Maria.
Jest jabłko, muszę zjeść.
Lewy ty szmato! Ja już nie mam czym, nie mam czym, stary. Jank, Miki i kurde ten... Co tam się, stary, działo? Oni się sami bili?
Hej, lewy w ogóle umarł.
Nice lewy, co za szmata. Już nie było gdzie uciec. A, drocz się ze mną, gierko. To wiesz, że to kwestia czasu. Wiesz, że to kwestia czasu jest. To jest kwestia czasu.
Szmato.
Szmato.
<laughs> O, jeszcze wiesz, widzę, że trochę jeszcze ci zostało.
Mojang. Twoją matkę. Zaraz normalnie wysiduję.
Streamer, kocham cię 3.
Czaisz? Jedyny seed, jaki dostanie, to ten w jej mordzie ode mnie.
O Boże!
Let's go! Ja pierdzielę.
Too far, too far.
Klikam Twitch TV. Nie działa. O kurde. Damn!
Panie Bożu, przepraszam, nie karaj moich uszu prajgę.
Kurwa.